Dwa litry!
Cztery sekundy od zera do setki, coś jakbym uciekał.
Tylko że nie ma przed kim.
Powiedz ziomkom, że wyjeżdżam z Warszawy, lewym się ciągnął, więc wyprzedzam prawym. Bez portów na psach ani na wilki, u mnie wszystko gra.
To u ciebie coś skrzypi, o!
Biegi łopatką, zbędna dźwignia, we wstecznym.
O matko!
Nie liczy się ile cali ma felga, tylko żebyśmy dotarli cali, przysięgam, jest! One mówią, że niby nie są takie, a one świecą im się jak całe takie.
Co?
Mija chwila i znowu łapię pakę, a ona pyta, czy zostanę jej chłopakiem, co?
Co?
B M W, B M W, B M W.
Halo!